Serio dajesz to swoim dzieciom na śniadanie? To pomyśl raz jeszcze. Tak, tak, dobrze kombinujesz. Dzisiaj na moim kanale rozprawię się z popularnymi płatkami śniadaniowymi reklamowanymi w telewizji. Ech, płatki śniadaniowe. Jako rodzic czterolatki i dwulatka dobrze znam ten ból. W końcu takie płatki regularnie pojawiają się na przedszkolnych śniadankach, a także na imprezkach takich jak urodzinki i pozostałe eventy. Natomiast co takiego możemy zrobić? Czy naprawdę powinniśmy je dedykować każdemu dziecku na śniadanie? W końcu za plusy przemawia taka sytuacja, że są one smaczne, słodkie i chrupiące, zatem raczej niewiele bobasków trzeba specjalnie namawiać, aby zjadły to na śniadanie. Ale czy naprawdę jest to dobra opcja i czy możemy zaserwować im coś zupełnie innego, a zbliżonym smaku, co będzie miało zdecydowanie lepsze własności odżywcze? Sprawdź to właśnie w tym odcinku. Wcale nie trzeba być dietetycznym omnibusem, aby domyśleć się, że takie płatki wcale nie powinny stanowić elementu zbilansowanego posiłku, a przynajmniej nie powinny gościć w Twoim menu często. Zarówno Ciebie jako osoby dorosłej, ale również Twoich dzieci, które mogą być małoletnie albo mogą być nastolatkami. Dlaczego? Po pierwsze z tego powodu, że ponad 20% składu tych płatków stanowi cukier. Są i takie pozycje, które mają go w 25% udziale i większym. Czy cukier jest dobry dla dziecka? W czasach komuny mówiono, że cukier krzepi, ale wiemy, że teraz cukier wywołuje nie tylko bardzo wiele stanów chorobowych, wliczając to nadwagę, otyłość, cukrzycę czy dyslipidemię, insulinoporność i pozostałe kłopoty, dotykające nawet próchnicy zębów, ale przede wszystkim bardzo mocno negatywnie wpływa na nasz układ nerwowy. Na co dzień jako praktykujący dietetyk bardzo często zauważam, że takie diagnozy o nadpobudliwości jak ADHD czy ADD niekoniecznie są słuszne i w obecnych czasach mamy naddiagnozowanie. Warto jest być świadomym tego problemu, a przede wszystkim mamy niedostateczną uwagę poświęconą na to, co my zjadamy i jak to wpływa na nasze zdrowie i samopoczucie. Jeżeli uważasz, że płatki, w których 25% składu to cukier, są dobre dla rozwoju Twojego dziecka pod kątem motorycznym i neuronowym, to tak naprawdę myślę, że powinniśmy pomyśleć raz jeszcze nad tą odpowiedzią. Pamiętaj, że cukier jest elementem, który bardzo mocno powoduje pobudzenie naszego organizmu. Zatem jeżeli Twoje dziecko biega po ścianach, krzyczy i jest trudne do uspokojenia się, spróbuj zmienić mu dietę i chociażby wyrzuć takie płatki śniadaniowe. Zatem cukier w płatkach śniadaniowych to pierwsza czerwona flaga. Po drugie, takie płatki zawierają olej palmowy, a więc główne źródło szkodliwych tłuszczów trans w naszej diecie. Zatem jeżeli chcesz zadbać o zdrowie swojego malucha albo o swoje, to pamiętaj, że tłuszcze trans przede wszystkim dokonują szkodliwego programowania naszej komórki. Zatem przyspieszają apoptozę, jej programowaną śmierć. Natomiast to Ty jesteś wodzem tego okrętu i decydujesz, czy dana komórka ma żyć przez okres 120 dni, czy też 90 albo 60. Zatem pomyśl o tym w charakterze pewnej inwestycji. Im mniej zjesz kwasów tłuszczowych typu trans przez całe swoje życie, tym lepiej dla Ciebie. Są oczywiście pewne wyjątki od reguły, jak CLA, czyli kwas rumenowy. On jest akurat prozdrowotnie działającym kwasem tłuszczowym typu trans, ale tych akurat w Nesquikach i pozostałych płatkach śniadaniowych nie uświadczysz. Jednak olej palmowy, który jest częściowo uwodorniony, będzie bardzo negatywnie działał na Twoją gospodarkę glukozowo-insulinową, będzie stymulował stany zapalne oraz będzie przyspieszał widmo ryzyko rozwoju chorób serca.
Zatem jeżeli chcesz, aby te pojęcia były od Ciebie jak najbardziej oddalone, kolejny argument właśnie, aby pozbyć się płatków śniadaniowych ze swojego menu. Po trzecie, Nutriscore daje im piękną zieloną ocenę A. A sami wiemy, że podświadomie działa to tak, że zielony znaczy idź. Nie od dziś wiemy, że Nutriscore jest czymś, czym nie warto byłoby się sugerować. Biorąc pod uwagę łososia, czy olej kokosowy, albo schab, czyli pozostałe produkty bogate w białko, cholesterol i kwasy tłuszczowe nasycone, zobaczycie czerwoną literę E, a wiadomo, że czerwony znaczy stój. Natomiast wytłumaczcie mi, dlaczego produkty, które zawierają bardzo dużo pszenicy, bardzo dużo cukru, bardzo dużo energii, generalnie są mile widziane w naszym menu. Jeżeli jesteśmy sportowcem, to zdecydowanie węglowodany powinny stanowić dużą część naszego odżywiania. Ale czy dzieci powinny być przeładowane cukrem od samego początku? No, myślę, że statystyki są w tej kwestii dosyć jasne. Zatem pomyślmy o tym, czy faktycznie takie płatki śniadaniowe z dużym udziałem kalorii, pszenicy, cukrów, tłuszczów trans i pozostałych dodatków chemicznych są naprawdę dobrym pomysłem do wprowadzenia do codziennej diety dziecka. Być może powinniśmy zdryfować nieco bardziej w stronę pokarmów białkowo-tłuszczowych, takich jak jajka na 1000 sposobów. Jajka sadzone, omlety, jajka gotowane, jajka w koszulkach. Naprawdę opcji jest bardzo dużo. Generalnie pamiętajmy o tym, że przeładowanie dziecka cukrem od samego początku raczej będzie miało negatywny wpływ na jego funkcjonowanie i ponownie nie trzeba być tutaj dietetycznym omnibusem, aby to dostrzec. Teraz, żeby nie było, że tylko płatki Nesquik są do bani. Generalnie moja opinia jest taka, że wszystkie płatki firmy Nestle są do bani. Czy to są Chocapiki, czy to są Cini Minis, czy jakiekolwiek inne. I te, które są spoza tego wielkiego brandu, ale są dosyć upodobnione, także będą do bani. Więc zapamiętajmy, że przede wszystkim charakteryzuje je olbrzymia ilość cukrów i składników słodzących. Naprawdę zachęcam do tego, aby popatrzeć i przestudiować nieco skład tych płatków. Często poza cukrem znajdziemy tam również takie informacje jak cukier inwertowany, syrop glukozowy, syrop glukozowo-fruktozowy itd., a to wszystko de facto sprowadza się do cukru. Ponadto mamy tam bardzo dużą bazę chemii spożywczej. Pamiętajcie o takich aspektach jak chociażby szóstka Southampton. Zatem popularnie używane barwniki dostosowane do żywności, niby bezpieczne, niby przebadane, a jednak wiele lat temu okazało się, że nadmierne spożycie tych barwników powoduje negatywne skutki ze strony funkcjonowania naszego układu nerwowego, doprowadzając do kłopotów z koncentracją, agresji czy nadpobudliwości. Zatem odpowiedź chyba nasuwa się sama. Jak zatem wybierać płatki śniadaniowe? Przede wszystkim zachęcam do tego, aby nie kupować tych, które są reklamowane w telewizji. Naprawdę, dużo lepszym pomysłem będzie wybór płatków, które mają krótki skład. W końcu im krótszy skład, tym produkt mniej przetworzony. Chociaż na rynku znajdziemy produkty takie jak płatki owsiane, płatki jaglane, płatki gryczane, jakieś mieszanki musli z dodatkiem owoców tropikalnych, orzechów, czekolady itd. Generalnie jestem za tym, aby wybierać płatki, które przede wszystkim mają w swoim składzie mniej pszenicy. Jeżeli na pierwszym miejscu jesteśmy w stanie zauważyć płatki owsiane, płatki gryczane, płatki jaglane czy amarantus albo pozostałe tego typu zboża, Zdecydowanie jest to na plus. Sprawdzajmy także, na którym miejscu spośród wymienionych składników znajduje się cukier, sól i pozostałe substancje słodzące. W idealnym przypadku powinniśmy mieć płatki, które mają oznaczenie bez dodatku cukru. Oznacza to, że mogą być tam cukry naturalnie występujące, jak te chociażby z suszonych owoców czy liofilizowanych owoców, natomiast nie powinny tam znajdować się produkty takie jak syrop glukozowo-fruktozowy, cukier, cukier inwertowany oraz pozostałe. Unikajmy także płatków śniadaniowych zawierających sztuczne barwniki, aromaty oraz utwardzone oleje roślinne, zatem główne źródło szkodliwych tłuszczów trans w naszej diecie. Jeżeli chcemy wybrać najlepszą opcję dla płatków śniadaniowych, to chyba najmądrzej będzie wybrać właśnie płatki owsiane górskie albo błyskawiczne, płatki gryczane, płatki jaglane czy pozostałe, które są monoproduktem. W tym momencie możemy kultywować kuchnię slow food, zatem sami wybieramy źródło płatków i możemy je zaparzyć wodą albo ugotować je w garnku, w zależności od naszych preferencji. Pamiętajmy jednak, że jeżeli chodzi o kwestię indeksu glikemicznego, to lepszym pomysłem będzie krótkoterminowe narażenie płatków na wysoką temperaturę, co pozwala je lepiej strawić potem w naszym przewodzie pokarmowym, ale jednocześnie może zadbać o odpowiednio niski indeks glikemiczny. Kiedy już płatki sparzymy wodą, możemy zabrać się za dodanie naszych ulubionych dodatków. Czasami może być to kakao, to może być karob, to może być miód, to mogą być owoce świeże, suszone bądź mrożone i mogą być pozostałe dodatki, takie jak chociażby przyprawy. Ja osobiście bardzo lubię kardamon albo cynamon w moich owsiankach i pozostałych wersjach naturalnych, zdrowych i nieprzetworzonych płatków śniadaniowych. Zwracajmy także uwagę na ilość błonnika w diecie. Im jest go więcej, tym lepiej. Biorąc pod uwagę fakt, że większość płatków śniadaniowych są produktami wysokoglikemicznymi, to błonnik będzie takim elementem półsprzęgła, który pozwala zadbać o odpowiednio niski indeks glikemiczny. Pamiętajmy też o tym, że indeks glikemiczny jest miarą tego, jak nasz organizm reaguje na żywność zawierającą węglowodany. Zatem albo ta parabola może być bardzo mocno uniesiona i wtedy mamy posiłek, który chwilę, moment uwalnia nam poziom glukozy we krwi, co czasami może wiązać się ze zjawiskiem hipoglikemii reaktywnej poposiłkowej, albo ilość błonnika będzie tego pewnego rodzaju półsprzęgłem, który będzie wygładzał całe pojęcie indeksu glikemicznego i dzięki temu będziemy mogli utrzymać energię na dłuższy czas. Pamiętajmy też o tym, że dodatek źródła błonnika, białek oraz tłuszczów do tego posiłku pomaga także zachować niższy indeks glikemiczny sumarycznie. Zatem jeżeli powiemy o tym, że do takiej owsianki dodajemy albo białko serwatkowe, albo orzechy, nasiona, albo łyżkę masła orzechowego, czy pozostałych produktów, zdecydowanie będzie to dobra opcja, która wzbogaci nie tylko smak, ale także wartości odżywcze. Jeżeli jesteś rodzicem małoletnich dzieci, nie załamuj się. Nie jesteś wcale skazany na popularne płatki śniadaniowe reklamowane w telewizji. Możesz na własną rękę wykombinować naprawdę wiele opcji, które posmakują Twoim pociechom. Na przykład kremowa owsianka z owocami to jest to. Jeżeli weźmiemy pod uwagę ugotowanie płatków owsianych, a następnie zblendujemy to na naprawdę gładką, ciekawą masę i dodamy tam ulubione owoce czy pozostałe dodatki Twoich dzieci, naprawdę jest to bardzo dobra opcja, którą można rozważyć. Pamiętaj, że nawet jeżeli Twoje dzieci uprą się na dodatek pewnych ulubionych i być może niezdrowych dodatków, takich jak chociażby posypki cukrowe do babeczek, czy łyżeczka miodu, czy pozostałe elementy, pamiętaj, że i tak koniec końców zawartość cukru w tym produkcie końcowym będzie zdecydowanie niższa niż ta, która występuje Urzędowo w Twoich ulubionych reklamowanych w telewizji płatkach śniadaniowych. Pamiętaj także o tym, że przykład idzie z góry, a dzieci uczą się przede wszystkim przez obserwację. Więc być może kiedy Twoje dzieci zaobserwują, że sam przygotowujesz swoją ulubioną gryczankę, jaglankę, komosankę czy owsiankę, same będą chętne do tego, aby pomóc Ci w przygotowaniu tego posiłku. A to już punkt pierwszy do tego, aby oswoić się z daną pozycją w menu. Ponadto warto jest wziąć pod uwagę, że zachęcajmy dzieci do tego, aby nawet posmakowały na start Twoją potrawę. Natomiast trzeba też zadbać o to, aby ta potrawa była nieco bardziej estetyczna i pamiętajmy, że dzieci z reguły wolą bardziej gładkie konsystencje niż takie bardzo otrębowe. Zatem pomyśl o tym, czy faktycznie kremowa wersja Twojej owsianki może być czymś, co zachęci maluchy do zjadania tego typu posiłków w przyszłości. Ponadto kwestia tysiąca smaków. Naprawdę można tutaj kombinować. Nawet dodatek budyniu, owoców świeżych, suszonych, mrożonych, kakao, czekolady, masła orzechowego i pozostałych dodatków to naprawdę nieograniczona paleta smaków, które mogą pomóc wzbogacić menu Twojego dziecka. I pamiętaj także, że śniadanie nie zawsze musi oznaczać ani płatków śniadaniowych, ani kanapki, a raz na jakiś czas może tam również zagościć jajko. Jeżeli ten materiał podoba Ci się, na pewno skomentuj go i daj znać, czy chciałbyś widzieć więcej tego typu materiałów w przyszłości. Ponadto będę wdzięczny za subskrypcję oraz za łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.